Połowa września, może już u niektórych koniec sezonu, a u mnie dalej pomidory dojrzewają, rosną, owocują i tu chciałbym zaprezentować kolejną swoją odmianę, pomidor Framboo F1. Framboo to odmiana pomidora w kolorze malinowym i nawet z języka esperanto frambo oznacza malinę, a więc naprawdę jest to typowy malinowy pomidor. Jak widzimy, grona nie są, to znaczy owoce nie są zbyt duże, w granicach tak 160-180 gram, czasem trochę większe, błyszczące, ale za to bardzo obfite. Proszę zobaczyć, tu jest jedno z tych gron i tam kolejne, które widać. Bardzo obfite grona, w miarę równomiernie dojrzewają. Oczywiście to wszystko zależy jeszcze od warunków różnego rodzaju. Owoce są lekko spłaszczone, ładne i bardzo smaczne. Odmiana ta charakteryzuje się bardzo obfitym wiązaniem, olbrzymia ilość pomidorów. Jest wrzesień, a zobaczcie, ile jeszcze tych pomidorów jest do zebrania. Oczywiście owocuje na wielu gronach. Tutaj mam na przykład na tym owocu dwa pędy i wszystkie owocują aż do szczytu tunelu. Także bardzo dobrze plonujący i polecam, kto lubi w kolorze malinowym i smaku malinowym. Są to pomidory bardzo soczyste, z dużą ilością soku. Zaraz zobaczymy. Pozwolę sobie obciąć takie grono jedno może tu, żeby się ładnie tu zaprezentowały. Proszę zobaczcie, jakie pomidorki. I jeszcze jedno może. No i rozkrójmy właśnie takiego pomidora. Pomidory są bardzo odporne, mają wiele odporności. Tutaj może zaprezentuję Wam, jakie odporności są w katalogu Hazery związane z tym pomidorem. Jest bardzo duża ilość odporności. Nie wszystkie przeczytam, ale na przykład jest to wirus żółtej kędzierzawki liści pomidora, wirus mozaiki pomidora, fuzaryjne więdnięcie pomidora, wertycylioza pomidora, bakteryjna cętkowatość pomidora i najważniejsza brunatna plamistość liści pomidora rasy 1,5.
Tu wszystkie, praktycznie większość moich tych odmian, dlatego tak się dobrze zachowuje do końca sezonu, do końca uprawy, do jesieni, gdyż większość z tych pomidorów mam właśnie odporną na brunatną plamistość liści, która jest najczęstszą chorobą. Zachęcam do filmu na ten temat, które odmiany i dlaczego chorują i jak zapobiegać tym chorobom. A teraz próba. Może mniej słodki jak Honeymoon, ale również bardzo podobny w smaku i ze smaczkiem go można jeść. No, jak widzimy tutaj komory nasienne są, sporo tych nasion, komór kilka, 3, 4 może. No i bardzo soczysty, mięsisty, taki wypełniony dobrze w tych komorach i smaczny. Tego pomidora by się chciało jeść i jeść. Ponadto, jak widzimy, on jest dość twardawy. Tu, także można go długo przechowywać i nie będzie się tam gniótł i czy transportować na przykład. W katalogu Hazery również odnośnie tej odmiany jest napisane, że odporny na zmiany temperatur, owocuje dobrze w przypadku nawet chłodnych temperatur niższych, a więc nadaje się i już wczesną wiosną do uprawy oraz późną jesienią, kiedy już te noce tutaj, tak jak w tej chwili, noce są zimne, dnie jeszcze w miarę, ale noce zimne, chłodne, a pomidor ładnie rośnie, owocuje i zawiązuje się. Pozawiązywał się, no bo tu już jest ogłowiony, także już wyżej nie puściłem go, bo już nie ma miejsca. Więc zachęcam do uprawy również tego pomidora. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam do kolejnych moich filmów. Do zobaczenia.